Moi drodzy, jesteśmy w niezwykłym, malowniczym, pięknym, jesiennym lesie, którego walory estetyczne, przyrodnicze docenił także Witold Plucik, który szukał tutaj słynnego, rzadkiego okazu Laguna Krakowskiego i właśnie tu odkrył nie tylko ten gatunek, aczkolwiek znalazł tu jeszcze wiele, wiele jeszcze innych rzadkich gatunków występujących w tym pobliskim krakowskim lesie.
Widać, proszę Państwa, że Witold to wytrawny łowca. Zna każdy las, nawet ten, który widzi po raz pierwszy jak własną kieszeń. On wypatrzył laguna, ja niestety nie. Kurczę, ale myślę, że może innym razem mi się uda. Może laguny zmieniły terytorium ze względu na to, że jak przyjechał tu Witek, to i przyjechali za nim inni ludzie, żeby zobaczyć to naprawdę rzadkie zwierzę i ich na przykład miejsce lęgowe teraz jest na przykład o jakieś dwieście metrów obok tego, w którym ja się teraz znajduję. No cóż, zostawiam ten piękny, malowniczy las, zostawiam jego, jego mieszkańców i jego tajemnicę nieodkrytą ludzkim okiem i wracam do szarej rzeczywistości.